Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Jak widzicie, dzisiaj będzie szybko, miło i przyjemnie, mam nadzieję. Pełny portfel i ekstra linie, draping za 40 zł. Nie ma co przedłużać, zaczynamy. Ekstra linie oczywiście, tutaj już trochę nadrapane. Zostało mi 10 symboli, żeby trochę z Wami podrapać. Mam nadzieję, że to lubicie. <laughs> Jak nie lubicie, to dajcie znać. Wtedy będę drapała więcej. Dobra, biedronka. Biedroneczka. Będę przesuwała, żebyście wszyscy mogli razem ze mną szukać biedronek. Biedronek, których tutaj niestety chyba nie ma. A przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra. Dalej mamy serducho. Serducho. Serducho jest tutaj. I tyle, jeśli chodzi o serducha. Nie kochają nas chyba. Korona. Sprawdźmy, czy korona nam tutaj daje jakąś wygraną. Coś tutaj już się powoli klaruje, ale korony nie ma, więc to nam nie zmienia sytuacji. Dalej mamy tęczę. Jeszcze tylko moneta i mamy linię. Trochę tęczy mamy, ale nie zmieniła nam sytuacji, jeśli chodzi o wygrane. Dalej są kości. Kości jest dużo. Mamy linię, kochani, super! Coś się w końcu ruszyło. Dobra, tutaj sobie tak sobie zaznaczyłam, że już chyba wiem, co tutaj jest. No ale trudno. Te kości. Może będzie jeszcze jedna linia. Zobaczymy. Kości jeszcze są tutaj. Oczywiście Wam nie zdradzę, co tam dojrzałam. Żebyście mieli niespodziankę, bo już i tak sobie popsułam radość drapania, <laughs> więc chociaż Wy miejcie niespodziankę. Arbuz. Arbuz. Czy arbuz nam tutaj coś jeszcze dołoży do tej wygranej? Nie, no jest tylko jeden arbuz. Ale lipa. Arbuzowa lipa. Co teraz? Lody. No, z lodami to tutaj straszna bida. Lody są tutaj. I tutaj. Ale to nam nie zmienia sytuacji. Jeszcze mamy tutaj lody. I tyle. Kwiatek by się przydał. Natomiast mamy kraba na to konto. Czy krab nam tutaj coś poratuje? Krabów jest na pewno dużo. Ale czy poratują sytuację? Kraby.
No to te kwiatki by się przydały, słuchajcie. Kwiatek jak nic. Albo słoneczko. Dobra, następne mamy balony, które są tylko na końcu, tutaj i tutaj, ale one nam nie zmieniają sytuacji. Jeszcze się rozejrzymy. Czy są balony? Nie ma balonów. I ostatni symbol parasol, ale parasola to w ogóle nie ma. Parasola nie ma w ogóle. Nie ma. No dobra, no to sprawdzamy. Ja już wiem, co tutaj jest, ale pokażę i Wam. 10 zł. <laughs> No dobra, dobry zwrot. Na początek BBB. Nie jest źle. I zobaczymy, co tam w pełnym portfelu słychać. Jeżeli w tym pełnym portfelu nic tutaj nie będzie, kochani, to naprawdę chyba pożegnamy się z pełnym portfelem na jakiś czas. W ogóle ze zdrapkami za 3 dychy, bo to jakaś lipa jest. Portfel z numerem 16. Nie wiem, czy to szczęśliwy numer, czy też nie. Dla mnie 16 jest zupełnie neutralna. No i szukamy, kochani. Mamy tutaj tak 15, 32, 28 i 11. Nie wiem, czy to dobre liczby, czy niedobre. Okaże się. Okaże się, czy tutaj się znajdują w naszych liczbach. 12, czyli zaczynamy obokiem. 34, 29 kolejny obok. Jak ja nienawidzę tych oboków. 18, 25. Nie wiem, ale mam wrażenie, że jak jest dużo boków, to na pewno zdrapka jest przegrana. Nie wiem, jakie wy macie odczucia. <laughs> Napiszcie mi. 9 nie ma, 6 nie ma, 4 nie ma, 33 niestety nie ma, 16 kolejny obok, 14 kolejny obok, piąteczka, 8, 31, nie wiem, jakoś jestem ostatnio zrezygnowana. No, to dobre słowo. 21 nie ma, 17 nie ma, oczywiście. 23 niestety nie ma, 24 nie ma, 20 nie ma i ostatnia dziesiątka obok. No po prostu lipa, jak się patrzy. No nic, kochani, szukamy w grze numer 2, w której się rzadko coś znajduje, ale mamy wygraną. <laughs> Chyba ja zawsze muszę tak narzekać, słuchajcie. Tak będę narzekać. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, ale chyba będę narzekać za każdym razem na pełny portfel. Mamy wygraną! Juhu! Dalej mamy klucz i koniczynę.
Koniczynę i diament. Koniczynę i walizkę. Kochana walizeczka się trafiła. Banknoty i sztaba. Diament i klucz. Klucz i sztaba. I pierścionek i diament. No to super. Oczywiście sobie zdrapiemy na koniec. A teraz przejdziemy sobie do gry numer 3. I mamy tak, 500, 150, 50 tysięcy, 50 tysięcy, 30, 30, 2 miliony, 100 złotych po raz pierwszy, 500 po raz drugi, stówka po raz drugi, 60 po raz pierwszy i 200 po raz pierwszy. Czyli gra numer 3 jest pusta. No ale mamy, kochani, wygraną pod walizeczkami. Bardzo się z tego cieszę. Na 100% już nie będziemy na minusie, a może nawet na plusie. Sprawdźmy, co się kryje pod walizkami. A mamy tutaj 60 zł. Woo, super! Trochę się wróciło, kochani. Naprawdę odwróciła się ta zła passa. Jest 60 zł, więc zrobimy sobie szybkie podsumowanie. Nie ma co zwlekać. Mieliśmy dwie zdrapki, ekstra linię i pełny portfel z numerem 16, przepraszam. I kochani, w ekstraliniach mamy zwrot, dyszkę, a w pełnym portfelu mamy 60 zł wygranej. Czyli na 40 zł inwestycji mamy 70 wygrane. Jesteśmy 30 zł na plusie. Bardzo mnie to cieszy, kochani. Naprawdę jestem mega zadowolona. W kwestii jeszcze przypomnienia, w poprzednim filmie mówiłam kilka interesujących rzeczy. Między innymi to, że kolejne rozdanie będzie na 800 subskrypcji, natomiast na 1000 subskrypcji zrobimy sobie rozdanie z wizją, czyli, kochani, pokażę tam swoją twarz. Przypominam, kochani, że na moim kanale trwa rozdanie dla wspierających mój kanał na Tipply. Każde 5 zł to jeden los, nieważne ile robicie wpłat, ważna jest kwota wpłaty, czyli 5 zł jeden los, 10 zł dwa losy i tak dalej, i tak dalej. Do wygrania jest ten oto prezent, który właśnie Wam pokazuję na ekranie. Jest to prezent niespodzianka, ale mogę Wam obiecać, że w środku są naprawdę super fajne rzeczy i warto wziąć udział w tym konkursie.
Na dzisiaj, kochani, to tyle. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, a mam nadzieję, że tak, bo w końcu mamy plus, to zostawcie proszę łapeczki do góry, to Was nic nie kosztuje, a zwiększy zasięg tego filmu. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, zawsze zapraszam, niezmiennie dalej będę zapraszać. Każda subskrypcja to jest dla mnie naprawdę duża radość, Was to nic nie kosztuje, a pomaga rozwinąć mój kanał. Kochani, trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi. Pa!